Widzowie, to jest naprawdę straszna rzecz, no nie uwierzycie, ktoś pobił Yetiego i my dzisiaj zrobimy przesłuchanie. Przesłuchamy każdego tutaj członka, nawet policjanta, wszystkich, wszyscy, którzy tutaj są w więzieniu, ponieważ no tak być nie może, że po prostu ten Yeti został pobity. Nie jest naprawdę, nie jest fajnie, naprawdę nie jest fajniusio, więc widzowie, ja będę leciał tutaj i zaraz przesłuchamy po kolei każdą osobę z Palionowa, ponieważ Yeti no został jednak pobity i trzeba tą sprawę rozwiązać. Nie wiem, kto to był, mam swoje podejrzenia, może to był DEYV, może to był ktoś inny, nie wiem, nie mam pojęcia, muszę to sprawdzić i w każdym razie ich na razie nie ma tutaj w celi, więc widzimy się już za chwilę, jak w tej celi będą i przyjdziemy do nich i zaraz coś tam oczywiście ich przesłuchamy. Dobra widzowie, idziemy do pierwszego więźnia. Halo! Halo, Palion! Palion, mega ważna sprawa, słuchaj.
Kurde, policjanci.
No przepraszam cię, przepraszam cię bardzo serdecznie, że musisz tutaj iść, ale słuchaj, ktoś pobił Yetiego i ja dzisiaj muszę zrobić z tobą jakieś takie, wiesz, przesłuchanie. Robię przesłuchanie i to nie byle jakie przesłuchanie, to będzie naprawdę boż...
Ja się do tego nie przyznaję. <chuckles>
Ja, <laughs> przesłuchanie ja się nie przyznaję, ale tylko Paliona poproszę. DEYV na razie może zostać tutaj w klatce, bo będzie to po osobne przesłuchanie.
Wow.
Chodź, chodź, chodź.
A skąd nie wiem, może to ty pobiłeś?
Ja my to wiemy, że on to po że on pobił, ale wiesz.
Ja nie wiem, to potem. Jak to? Nie! To jest nieprawda, przecież...
Ale on musi zrobić przesłuchanie jakieś tam, na siłę.
Jak ja bym miał cel w to?
Nie, okej.
Dobra, chodź, chodź Palion, idziemy do na przesłuchanie, ale właśnie, ważna rzecz, Szczypson, ciebie będę musiał też przeprosić, ponieważ to jest przesłuchanie takie jeden na jeden, takie bardzo, że tak powiem, prywatne.
Nie zwracaj na to uwagi. A, czyli ja mam tam nie być.
Wiesz co, nie, że nie być, tylko stać przed po prostu. Stać przed i nie podsłuchiwać po prostu, o.
<chuckles> Marzyłem o tej roli.
No mówię ci, mówię ci, rola jest y, zacna, jest po prostu bardzo, ale to bardzo fajna.
<laughs>
Idziemy tutaj, uwaga, jest tutaj
Tak.
A czemu
pomieszczenie.
Zawsze nie
tutaj?
Tutaj wchodzi tylko Palion.
mogę się czekałem całe życie, aż będę potrzebny.
Tutaj, Palion, chodź, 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 Palion, chodź, chodź tutaj.
Tutaj?
Tak, w tym miejscu, uwaga, tutaj, idziesz tutaj, dobrze, proszę otworzyć drzwi. Jest pięknie, okej, dobra.
Co ta lawa tu robi?
Jest tu, no właśnie tutaj, co to jest za przesłuchanie? To jest przesłuchanie bardzo, ale to bardzo ważne, ponieważ to, co się stało Yetiemu, to jest naprawdę jest za dużo. Powiedz mi, Palion, co robiłeś wczoraj o godzinie dziesiątej? Powiedzmy coś takiego. Czy byłeś w więzieniu?
Przem przemyślmy to.
Mm?
Słuchaj, no byłem w celi obsydianowej z Dave'em.
Pewny jesteś? A wiesz, jak kłamiesz, to wiesz, co ja mogę zrobić? Tak mogę zrobić. I wtedy będzie koniec, nie? I to już, to już będzie, nie no, żartuję, żartuję.
Ej, no bez przy-, no ale to...
Tutaj jest lawa, jeżeli ktoś by kłamał, to ja myślę, że ta lawa, no na pewno jest jednak porządna, dosyć porządna, dosyć jest to straszne, więc jak ktoś tutaj kłamie, to wtedy to pyk, pistony działają w te, we w te, ale Palion, no ja jestem z tobą w dobrych stosunkach i jak odpowiadasz no, prawidłowo na te wszystkie, mm, prawda, moje pytania, to nic ci się nie stanie, więc tak, wczoraj...
To jest grane. Będę szczery.
Dobra, sto procent szczerości. Ym, gdzie? Czy już mówiliśmy, co robiłeś? A tak naprawdę... A przedwczoraj, a przedwczoraj to samo? Też byłeś chyba w celi, nie? Nic takiego...
Przedwczoraj, no ja nie wiem, non stop w celi, tylko kiedy nagrywamy, wypuszczacie, idziemy zjeść i wracamy, nie?
A powiedz... No tak, no tak, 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 ale jeszcze jedna rzecz. Powiedz mi, czy ty może przypadkiem nie miałeś yy, takiego drewnianego miecza? No.
Drewniany miecz? Kiedy?
Drewniany miecz, tak, no drewniany miecz, czy nie miałeś go przypadkiem właśnie jak byłeś w więzieniu jakiś na ostatnich dniach, czy ktoś ci go nie dał, nie przygotował, coś takiego, bo wiesz, musisz odpowiedzieć, bo inaczej ta lawa nie, nie wygląda za dobrze.
Nie przypominam sobie.
Nie przypominasz sobie, czyli dobra, czyli wierzę, że nie miałeś czegoś takiego, nie miałeś miecza, a teraz dalej, uwaga, uwaga, Palion, czekaj, czy ty przypadkiem nie wychodziłeś na dwór jakoś nielegalnie o godzinie ósmej nad ranem, jakoś tak rano o ósmej nie byłeś na dworze, gdzieś tam, wiesz, gdzieś tam za więzieniem, nie było ci tam przypadkiem?
Nie, ja non stop, non stop w celi byłem wtedy.
Hmm, hmm, coś tutaj, no wiesz co, niech ci będzie, na razie jesteś niewinny, więc tutaj lawa na ciebie nie spływa, spokojnie, spokojnie, te, te przesłuchanie, wydaje mi się jak na razie, wiesz co, na razie jest koniec przesłuchania, proszę tego nie niszczyć, bo wtedy się naprawdę rozwali cały mechanizm, będzie źle.
Koniec przesłania?
E, wiesz co, na razie, co prawda, no były to takie proste trzy pytania, ale wydaje mi się, że nie jesteś tak szczerze podejrzany, no byłeś faktycznie w tym więzieniu, kto mógł to zrobić, no ja cię kręcę. Dobra, ale powiem ci, o co chodzi, tak naprawdę, no ktoś pobił Yetiego, jak myślisz, kto to może być? Jakaś jedna osoba.
Ale to co mu co mu się stało?
No, no pobili go, pobili go tak, że on naprawdę, no.
Ja obstawiam, że on gdzieś upadł albo coś i on zwala to na więźniów.
Ej. Dobra, uuu, ej, szczerze nie pomyślałem o tym, naprawdę nie pomyślałem o tym, ale to jest bardzo, ale to bardzo ciekawa teoria, czyli on sam sobie to zrobił.
Nie, ja bym pogadał też z Yetim.
Trzeba, trzeba to pogadać. Ej, o nie, nie mam wyjścia, orzesz ty, dobra, muszę wziąć tutaj niestety, o, guziczek, pyk.
Niech policjant otworzy.
Policjant, policjant, policjant.
<chuckles> To jest policjant.
Co on robi? Ej, on śpi!
<laughs>
On śpi, policjant, ej, wstaj, wstawaj, halo, więzień!
O!
Ej, więzień, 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 czekaj, musimy, odprowadzam.
Jak chrapał, nie mogę.
Przepraszam, przepraszam, lekko mi się przysnęło.
Nie, odprowadzam więźnia, odprowadzam teraz więźnia.
Jak chrapał.
Odprowadzam więźnia, już, raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa, z palionowym tutaj, szybko, szybko, ponieważ jeszcze jest jeden więzień do przesłuchania, no i trzeba to sprawdzić, trzeba naprawdę wiedzieć, czy to nie był przypadkiem właśnie Dave, który tutaj, Dave, który, no, jest troszeczkę podejrzany, jak wszyscy, ale nie wiem tak naprawdę, kto to zrobił, nie mamy twardych dowodów. Dobra, halo, dobra, Palion, ty możesz wejść do celi, bardzo ci dziękuję, teraz Dave, Dave, teraz ciebie zapraszamy, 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 Dave, dziękuję ci bardzo tutaj, Palion, za współpracę
Ale cyrk.
Nie ma sprawy, pamiętaj o moim tekście o Yetim.
i teraz leć... Jasne, oczywiście, oczywiście wezmę to pod uwagę i teraz lecę tutaj od razu, że tak powiem, na przesłuchanie od Dave'a. To nie jest to przesłuchanie, które ci się wydaje, ono jest w tym miejscu, o tutaj, o w tym miejscu, tu, tu, tu. Ej, co to jedziesz wagonikiem? Przestań!
No tutaj, tak?
Stop! Co?
No gdzie?
No tutaj. O kurde, ale, ale kiśnęło mi się, dobra, tutaj, w tym miejscu, patrz, to jest specjalne miejsce.
To ja wagonikiem, no to chyba dobrze, nie?
Weź tutaj, czekaj, stój tutaj na czatach, dobra? Szczypson jakby coś, stój, stój na czatach.
Jasne.
No! Co ty robisz? Dobra, okej, okej, dobra, aha, właśnie, <laughs> nie ma. Okej, to jest to mało nieprofesjonalne to, dobra, proszę cię bardzo. Proszę tutaj wejść. Proszę tutaj zamknąć za sobą drzwi, albo ja sobie zamknę. I teraz uwaga, kolejne przesłuchanie! Wiesz co, jak to się skończy? To się tak skończy, to jest koniec. Nie, no żartuję, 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 to nie jest koniec, to nie jest, to nie jest twój koniec, ale jak widzisz, no, jest to lawa, która powinna cię troszeczkę zmusić do gadania, przynajmniej tak odrobinkę.
Niesamowite.
Powiedz mi, Dave, ponieważ jak wiesz albo nie wiesz, ktoś pobił Yetiego. Kto to mógł być?
<laughs>
Co jest? O nie, nielegalny przedmiot! Zakazany, ty, ale ty wiesz, że jakby ci się wylała lawa na, na głowę, to i tak byś chyba nie przeżył tego. Chociaż nie przeżyłbyś.
Przeżyłbym. Chcesz to przetestować?
Przetestujemy to pod koniec przesłuchania, ale nie teraz. Dobra, Dave, powiedz mi, czy kto według ciebie zranił tego Yetiego? Kto go pobił?
No.
Ty.
Aha, ja, no to świetnie, nie no dobra, ale faktycznie jest jakaś odpowiedź. A co robiłeś wczoraj? Wczoraj o godzinie dziewiątej, kiedy normalnie była pobudka, ale wy siedzieliście w celi.
Spałem.
Ta, spałeś, spałeś o dziewiątej, ta.
Spałem.
Aha, aha. Ty już tam, ty już kombinowałeś już jakiś tam, nie wiem, czy jak podkraść tutaj coś policjantowi, jak, jak u, uciec z tego więzienia.
Spałem.
Nie wierzę ci troszeczkę, DEYV, ty tutaj taki już...
Spałem.
Wydaje mi się, że to naprawdę, no zaraz ta, ta lawa będzie, nie, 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 spokojnie, spokojnie, nie, no nie zrobię tego, DEYV, ale naprawdę, no chciałem z tobą porozmawiać, ponieważ, a powiedz mi, drewniany miecz, mówi ci to coś, drewniany miecz.
No co, no słaby jest, no.
<laughs> No nie, nie.
Raczej się tym krzywdy nikomu nie zrobi, no.
Nie, jak krzywdy nikomu nie zrobi, dobra, a Yetiego to właśnie ktoś tak pobił tym mieczem drewnianym, że to jest naprawdę masakra. Ja nigdy tak nie dostałem takiego, e, takich tutaj, takiego, że tak powiem, tak nie, nie zostałem pobity.
Takiego łomotu.
Takiego łomotu.
No nie, no nie ma szans, żeby drewnianym mieczem komuś krzywdę zrobić.
Masz rację, coś w tym jest, coś w tym jest, dobra, no DEYV, ty jesteś szczerze, no według mnie najbardziej podejrzany z wszystkich osób, ale dobra, nie mam twardych dowodów, bo nie ma twardych dowodów, a czekaj, <laughs> oj, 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 czekaj, chcesz to przetestować?
Fajnie.
Na pewno, na pewno chcesz to przetestować, ja nie wiem, nie wiem, czy to jest dobry pomysł, nie, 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 to, to nie przejdzie, to chyba nie przejdzie, chociaż, hmm, nie, no w sumie dobra, spróbujmy, uwaga, wylewaj, uwaga, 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 o nie, faktycznie, dobra, nie, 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 stop, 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 dobra, wychodź szybko, wychodź, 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 wychodź szybko, wychodź z więzienia, o matko, dobra, troszeczkę się, że tak powiem, tutaj rozwaliło, ale nie do końca, dobra.
No dawaj, dawaj. No na pewno.
Nie jest źle, nie jest źle, no dobra, zaraz to naprawimy, zaraz to sobie naprawimy. DEYVie, no, DEYVie, DEYVie, proszę tutaj ogarnąć się, bo ty, tutaj, bo no, no ty, nie, nie rób, no, no nie rób, no zalejesz mi całą celę, no, ja bez przesłuchania to nie ma sensu kompletnego. DEYV, dobra, nie, ty tutaj czekasz, ty tutaj czekasz, tutaj nie wychodzisz. Szczypson, chodź tu do nas, chodź tu do nas, Szczypson. Dobra, dajesz, mówię, teraz ty, Szczypson, idziesz tutaj do,
Słucham.
Co się stało?
do przesłuchania.
Co, ja mam być przesłuchiwany? Ja jestem policjantem, ja mam być przesłuchiwany?
To nie ma znaczenia, ale wszyscy są przesłuchiwani.
Haha, dobra, no to ładuj się tam.
No. No to nie, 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 ale <laughs> czekaj.
No nie no, jesteś policjantem, proszę bardzo, proszę bardzo, proszę bardzo.
Najpierw Szczypson. Dobra, potem ja, potem ja, ale najpierw Szczypson.
Proszę, nie, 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 ale kto, wy, kto wybierał kolejność?
Nie, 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 no bo, nie, bo ja...
Rzucamy, rzucamy, rzucamy monetą. Fajerwerka wypadnie, lecę, lecisz ty, wypadnie luneta, lecę ja.
To nie ma, to nie ma sensu, to nie ma sensu.
O, wy fajerwerka, niestety, proszę, zapraszam do środka.
To, to jest tak bez sensu. Nie, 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 ja tak nie gram, proszę.
Dobra, fajerwerka wybuchnie, lecę ja, nie wybuchnie, lecisz ty.
O nie, ale przykrość.
O, nie wybuchła, leć.
Nie, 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 Szczypson, ty idziesz pierwszy, przepraszam cię, no jestem tutaj, albo do... Ja nie wiem, dobra, jesteście naprawdę, jesteś, ja nie wiem, po prostu... Dobra, nie, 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 nie. <laughs> Na pewno, bo wy byście mnie zabili, to jest koniec, ja dlatego tam nie idę. Nie, Szczypson, idziesz, błagam cię, idziesz tam, idziesz tam, no proszę, proszę tam przejść.
Nie ma takiej możliwości, ja nie będę się przesłuchiwał, jestem policjantem.
No nie, no proszę, nie no, musisz, musisz.
Jestem policjantem, ja nic nie muszę, ja ewentualnie mogę.
No musisz być przesłuchiwany. Nie, no proszę cię.
No proszę mnie tutaj nie torturować.
No nie torturuję cię, tylko właź do tej tego.
Okej, zaraz, zaraz mnie, zaraz mnie zabijesz, okej, dobrze.
No proszę, no. Co to ma być? Ej, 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 błagam, no ogarnijcie się, już. Do celi, do tego.
Najwięcej w świecie zyskują ci, którzy potrafią się buntować.
Ja nie mogę. Dobra, no bardzo się cieszę, super, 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 ale ty więzień, nie no, więzień, ja nie mogę z więźniem tutaj być, bo ten więzień to on tylko jedyne co to by lawę spuścił na Szczypsona. Nie, Szczypson, musimy sprawdzić każdego. Kto tutaj z Yetim, czy on współpracował, czy może właśnie go pobił, no nie wiem, bo ty, Szczypson, też mia- mogłeś mieć jakiś miecz. Co? Miałeś jakiś miecz drewniany, mówi ci to coś.
Nic mu nie mówi, ej, mu chyba mowę odebrał, ty, mu odebrał mowę. To, to jest...
Halo!
To, to jest, nie, to jest niemożliwe. Ej, Szczypson, ej, coś się stało z Szczypsonem, ty!
Halo!
Ja nie...
Już możemy zakończyć? Dziękuję.
Ja nie mogę, dobra,
Proszę mnie wypuścić.
Halo!
dobra, nie, Szczypson jest mało rozmówny, czy jest podejrzany?
Halo!
Dobra, Szczypson, a kto według ciebie? Ostatni raz, już masz otwarte drzwi.
Ty.
Kto według ciebie?
Ty jesteś podejrzany. Ty jesteś podejrzany, bo szukasz, szukasz na siłę sprawcy tego.
A, czyli to ja zrobiłem. No nie na siłę.
Zamiast przyznać się, ja widziałem, jak go biłeś.
Dobra, teraz ten. Dobra. Policjant, policjant pierwszy przesłuchany, pora na przesłuchanie drugiego policjanta.
O nie, o nie, to będzie śmierć, dobra, no, przesłuchujcie mnie, przesłuchujcie, no, nie, no, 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 co jest?
Też mi się tak wydaje.
No, jak masz na imię? <laughs>
<laughs> O nie, o nie, leci na mnie lawa, no co się stanie, proszę mnie wypuśćcie, halo, halo, dobra, nie, no, no nie, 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 tak nie będzie, tak się bawić nie będziemy, to jest, to już jest szczyt wszystkiego, naprawdę, to już jest, to już jest zbyt, zbyt porządne, nie, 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 no, no. Nie, nie, nie ma szans, nie ma, nie ma szans, no nie, no zginę, naprawdę! <laughs> To jest, to jest naprawdę, to jest, to jest jakieś nieporozumienie, no serio, serio.
Dobrze, dobrze, dobrze. E, Oliwa zawsze sprawiedliwa. Został ten, który, prawda, pobił Yetiego.
Nie, to, to jest koniec, to jest naprawdę koniec. Wszystkie moje przedmioty, ja będę musiał je sobie na nowo zrobić, to, to jest naprawdę, to jest jakieś nieporozumienie. Dave, wracasz do celi, wracasz do celi, niczego się nie nauczyłem. Jedyne co to mnie po...
To było warto.
To jedyne co to mnie potorturowali i koniec.
<chuckles>
I, i to, to jest, to jest nic, to już jest...
Było warto.
Ja nie mogę, naprawdę, no to jest niesamowite. Dobra, wracasz do celi, dusz, Szczypson, dawaj go do celi. Widzowie, niczego się nie nauczyliśmy, niczego, kompletnie. Ja nie wiem, z nimi się nie da przesłuchań robić, bo jak widzieliście, ja próbowałem być przesłuchiwany i spadła na mnie lawa gorąca, ciepła. Koniec, nie da się. Nie wiem, kto tu tak naprawdę mógł pobić tego Yetiego. Mam swoje podejrzenia, no ale nie będę tego mówić. Na razie, widzowie, zostawmy to w ogóle w tą sprawę w spokoju. W każdym razie, ja myślę, że to by było na tyle. Jak wam się podobał odcineczek, nie zapomnijcie o łapeczce oraz subskrypcji, a ja się z wami żegnam. Trzymajcie się, pa pa!